Obecnie szpital jest czymś, co można by żartobliwie nazwać świątynią bogini choroby. Robot przychodzi zostać naprawiony przez robota. W normalnych warunkach, kiedy człowiek mocno stąpa po ziemi, najlepiej gołą stopą, to wie, kiedy żyje w zgodzie z naturą i tym samym ze swoim ciałem. Nerwy, lęk, depresja, ciągły pośpiech, ciągłe zniekształcanie umysłu pod wymogi społeczeństwa. Sprawia, że umysł choruje, a jak umysł choruje, to ciało też choruje. Bo umysł to centrum dowodzenia, a najlepszym dowódcą takiego centrum jest nie dyktator, lecz sługa, który służy każdej najmniejszej cząstce tego, czym jest. Szpital dla większości pełni rolę warsztatu dla samochodów. Ludzie myślą, że są maszynami i tak też traktują siebie i są traktowani. Gdyby istota ludzka zdawała sobie sprawę, że bardziej jest jak planeta, jak fraktal planety Ziemia, to wiedziałaby, że absolutnie wszystko, czego doświadcza, co wkłada w swój umysł, ma wpływ na jej zdrowie. A tak nie wie, skąd problem się wziął, nie ma pojęcia, jak go rozwiązać i idzie do szpitala, do miejsca, w którym nie dojdzie do źródła problemu, bo pacjent sam w sobie jest źródłem problemu, a zabiegi przypominają nakładanie plastra na plaster. Rozwiązaniem nadmiernej chorobliwości ludzkości jest świadome słuchanie siebie, słuchanie reakcji organizmu na absolutnie wszystko, co wprowadzamy do niego, a zwłaszcza co wprowadzamy do mózgu. Umysł jest niczym słońce dla ciała, gdzie ciało to planeta Ziemia. Jak słońce świeci i grzeje, to wszystko widać i wszystko rośnie. I wszystko jest tak, jak być powinno. Jak słońce jest przyciemnione, zimne i nic nie widać, to nic nie rośnie, a na powierzchni planety dzieje się piekło.